<laughs> Cholerne słońce. Na zdrowie. Na zdrowie. Tak, na zdrowie. Hello. Hello. Cześć, hi. Seme. Ja, kurwa. <laughs> I'm from Poland. Jestem Polska. I am from Poland. I am z Poland. Polish, to speak Polish. Uwaga, uwaga. Sebuś wspaniały. Wita was. Jakże w tym posranym dniu i takim słonecznym. Aż kichać się chce. Słońce świeci. Trochę zimnawo. Na początku dnia oczywiście jak zwykle przymrozek. Wasze zdrówko, sława Ukrainie. W takim wspaniałym dniu jak dziś w Polsce, na terenach Polski, ludzie robią zakupy, robią pracę, wykonują dorywczo lub w zakładach pracy jeszcze. Także sobota jest dniem normalnym, pracującym częściowo. Dla niektórych firm, dla niektórych ludzi. Ja oczywiście znowu jestem od wczoraj, od południa osobą bezrobotną. Znaczy mi się wczoraj skończyła umowa o pracę. Nie przedłużyli mi. A jest nadal kwiecień, bo dostałem tą umowę na 3 tygodnie. Od początku kwietnia do wczorajszego dnia, do 22, czyli do piątku. I powiem szczerze, praca była zajebista, częściowo. No ale cóż, no, znowuż kurwa, ludzi nie potrzebowali aż tylu, trzeba trochę wziąć i zwolnić, zrobić redukcję. No to, że zrobili redukcję.
No oczywiście pan Sebastian jak zwykle poszkodowany. Bo nie dość, że w trakcie pracy zachorowałem. Miałem przeziębiony byłem. Jeszcze do tego miałem grypę żołądkową. Niestety, jak się ma grypę żołądkową i sra się pod siebie, no to kurwa nie idzie się do pracy chyba, nie? No ale pracodawca oczywiście może zrozumieć taką sytuację. Ale niestety inaczej patrzy już wtedy na takiego pracownika i mu umowy nie przedłuża przykładowo. Bo musi płacić hajs, a jego nie ma w pracy. Ale akurat była to krótka umowa, więc ja gówno dostanę z tego powodu, że byłem na chorobowym i gówno będę miał z tego. Cały czas jeszcze mam katar z tego powodu, ale nie mam gorączki, nie mam kaszla, nie boli mnie brzuch, nie mam biegunki, ale mi został tylko katar. Ale jeśli prawdopodobnie to jest wirusowo-alergiczny katar, bo jest wiosna, pyłki się rozrywają, momentami czasami gdzieś tam przeleci. No i katar sienny taki mam. Jak trochę przebywam tutaj za długo na polu zimnym, to potem mi tak to w ciepłym spływa w stronę zatok i to częściowa też wina zatok, bo mam częściowo jestem zatokowiec. Takie życie. Oczywiście to jest ropa. Mam przepustność nosową, ale ja wolę ten sposób wydobyć z siebie tą ropę. Wszystko spływa to tutaj. Mam zatoki. Częściowo zawalone. No i co ja mogę powiedzieć? No jest sytuacja taka, że po prostu człowiek chce, stara się, robi wszystko co może i takie tam. No i jak widać, dupa Jasiu, nie? Z tego wychodzi.
W poniedziałku będę musiał załatwiać sprawy, jechać po świadectwo pracy, świadectwem pracy do Urzędu Pracy Miejskiego w Mielcu, oczywiście na Podkarpaciu to się mieści. Tam muszę się postarać o tą koroniówkę, jak zwykle bezpośrednio złożyć to od razu. Mnie to nie interesuje, czy oni mają tą rejestrację, czy nie rejestrację, mnie to chuj interesuje, ja robię tego samego dnia rejestrację, bo inaczej to kurwa w pizdę mają ode mnie. Pójdę do sądu i się inaczej to skończy. Oni mają zasrany obowiązek zarejestrować człowieka. Wchodzi, rejestruje i gitara. A nie, że kurwa się umawiam jak kurwa do dentysty, czy kurwa do jakiegoś lekarza. Nie ma tak, nie ma tak kurwa. To nie jest kurwa jakaś zasrana kurwa poczekalnia do chuja pana. Skończyłem zakład pracy, idę i się kurwa rejestruję. I mają kurwa mnie przyjąć. I koniec, kropka, kurwa. A jak nie, no to niech kurwa wreszcie rząd zrobi porządek z tymi urzędami pracy miejskimi. Niech zrobi porządek kurwa z tymi pierdolonymi agencjami tymczasowej pracy, bo to mnie wkurwiać zaczyna. Co pójdę do jakiej firmy, to kurwa przez agencję proszę się skierować do agencji tymczasowej pracy. No kurwa macie, jakby kurwa nie mieli kurwa kadr w zakładzie pracy, jakby nie mogli kurwa sami zatrudniać ludzi, tylko się kurwa agencjami pracy tymczasowej pierdzielą, kurwa, mędy pierdolone. Bo oni kurwa kajs kurwa mniej tracą, kurwa. Na co kurwa się pytam, na co? Na tony papieru, kurwa? Biurokracji pierdolonej? A mnie to jest takie wkurwiające. Człowiek jest sobą, kurwa, pójdzie do zakładu pracy, chce się, stara się, kurwa, dostać się do zakładu pracy, kurwa, nie może, bo on, kurwa, przez agencję pracy tymczasowej. Albo, kurwa, że za mało kwalifikacje, że to, że kurwa, że tego nie ma, tego nie ma, kurwa. No to kurwa od tego jesteście, kurwa, żeby człowieka przyjąć z ulicy, kurwa, nauczyć go, wyedukować, kurwa, i żeby w niego zainwestować do chuja pana, nie kurwa robić kurwa mu kurwa pod górkę. Przepraszam. Ale to też takie kurwa pierdolenie farmazonów. Rząd kurwa, polski rząd, o co on nie robi dla innych krajów, co on nie robi dla uchodźców, dla imigrantów, to, sramto. Ale kurwa dla obywatela polskiego kurwa chuja robi.
No co obywatel polski ma w tym czasach? Co? Ma kurwa zdziebło, kurwa kilka groszy, kurwa w kieszeni? Kurwa i tyle? A jak chce iść do pracy, to musisz mieć, o kurwa, nie wiadomo ile stos papierów, żeby kurwa oczywiście pracodawca mało podatku zapłacił za ciebie, żeby się kurwa lepiej kurwa mu to liczyło w kieszeni, nie? Kurwa, pojebany naród, kurwa. Tam kurwa rozdają jak chcą, tym kurwa z zagranicy, dają im pracę, dają im kurwa na życie, dają im na chleb. Człowiek kurwa przyjdzie z Polski, się urodzi w Polsce, skończy szkołę zawodową, podstawówkę, liceum, średnią, maturę zapisze. Kurwa skończy studia i musi nadal kurwa iść do tej pierdolonej łopaty i zapierdalać na budowie łopatą niż kurwa siedzieć w biurze, czy tam kurwa nie wiem co robić, odpierdalać w farmazonie. Tego mówię. Rząd, teraz ten czas wojny, teraz ta wszystka ta psychologiczna wojna, ta kurwa, ta zasrana kurwa pojebana macie, nie wiem, polityka, mam to wszystko w dupie za przeproszeniem. Dla mnie się liczy to, że na tym nie dość, że my cierpimy, Polacy, szare, szare polskie to społeczeństwo, a nie ci kurwa, co są na górze. Wierzcie mi, kurwa, jestem popierdolony, ale kurwa rząd jest tak pojebany, że szkoda słów. O, jaki silniczek pojechał, patrzcie, kurwa, jaki silnik. Majstersztyk, kurwa, pojebany. Przerobiony silnik, kurwa. Meister Peter, kurwa. Cybertronik, kurwa. <laughs> Cyberpunk, kurwa, jebana mać. Pojechał, taki brum brum, kurwa, zrobił. <laughs> Za 3 dni mu, kurwa, pierdolnie kabelek od hamulca i będzie, kurwa, miał brum brum na wrowie albo, kurwa, na latarni. <laughs> I tak się skończy, kurwa. Przerabianie samochodów, kurwa, na mocniejsze silniki, żeby im głośniej silnik chodził. O Boże, kurwa. <laughs> Ja się na tym nie znam, nigdy samochodu nie miałem, nie miałem prawka, kurwa, ale czegoś takiego bym nie odjebał. Gdzie to w nocy jechać, kurwa, taki hałas, ja pierdolę. Jedziesz, kurwa, polną drogą, jakiś dziadek ci wyskakuje z laską i krzyczy: chuju, kurwa, zamknij ryj, bo ci, kurwa, zapierdolę. Kurwa.
Cisza nocna. <laughs> Je, pierdol. Takie życie. Trzymajcie się zdrowo. Szaleńcy, wariaci, nałogowcy, psychopaci. <laughs>